Nastolatkowie z telefonami. No ten widok chyba nikogo z nas nie dziwi. Pojawia się pytanie, skąd oni te telefony sobie wzięli? No jeżeli dostali od rodziców, nie ma problemu, ale jeżeli sami sobie w sklepie kupili, robi się ciekawie. Wszyscy ludzie na ziemi jesteśmy osobami fizycznymi, ale nie wszyscy mamy zdolności do czynności prawnych, czyli na przykład zawierania umów kupno-sprzedaż, czyli po prostu robienia zakupów w sklepie, jeżeli chodzi o wszystkie produkty za każdą cenę. No bo jeżeli chodzi właśnie o takie zdolności do czynności prawnych, to takie dziecko do 13 roku życia niewiele różni się pod tym względem od na przykład płodu w brzuchu matki. I o ile faktycznie dziecko do 13 roku życia no nie ma żadnych czynności do zdolności prawnych, to jednak są takie wyjątki, żeby jako tako dało się normalnie funkcjonować i takie dziecko za zgodą rodziców może pójść do sklepu i kupić takie najbardziej podstawowe produkty, które są na przykład domu potrzebne, jak bułkę, chleb, ser, czy w sklepiku szkolnym sok czy ciastko. Od 13 roku życia jest taka ograniczona zdolność do czynności prawnych, w niektórych sytuacjach zgoda dziecka jest potrzebna i tak dalej. Jeżeli by się na przykład chciało zmienić mu imię, coś o tym wiem, prawda? Wojtek Wit siema. Ale <laughs> jeżeli właśnie chodzi, że na przykład o zakup sobie smartfona przez 14-latka, to jest to nieważny zakup, więc jeżeli nastolatek sobie pójdzie przed 18 rokiem życia i kupi sobie iPhone'a 14 Pro Max za tam 11 tysięcy albo innego Xiaomi 12 Pro, czy tam Samsunga, Huawei'a, Oppo, cokolwiek sobie nie wymyśli i wróci do domu, a rodzice powiedzą o nie, nie, nie i rodzice pójdą z paragonem i telefonem do sklepiku, to ten sklepik elektroniczny musi oddać im pieniądze, bo ta umowa jest po prostu nieważna. Oczywiście, jeżeli osoba poniżej 18 roku życia będzie sobie chciała kupić na przykład słuchawki w sklepie elektronicznym za 100-200 zł, to nie powinno być problemu, no chyba że kupi sobie na przykład takie za 1000, to sklep może powiedzieć, my ci tego nie sprzedamy, no chyba że będzie chciała je kupić w sklepie internetowym, a wiadomo, w internecie można kłamać na temat swojego wieku, wszyscy kłamiemy. No ale też dlatego wtedy jak mamy zakupy na odległość, mamy między innymi 14 dni na zwrot, właśnie po to, żeby rodzice, którzy zobaczą taki zakup, mogli go po prostu zwrócić. To też może być ciekawa informacja dla rodziców na przyszłość, jeżeli wasze dziecko kupi sobie akwarium, całe wyposażenie akwarium ryb i rybki, takie wielkie, za ponad 1000 złotych, to wy możecie pójść do sklepu zoologicznego i powiedzieć, sorry, ta umowa jest nieważna, to dziecko nie ma skończonego 18 roku życia i sklep musi wam oddać pieniądze, bo zawarł nieważną umowę kupna-sprzedaży. Wcale nie mówię tego przykładu ze swojego życia. Więc tak, 15-latek może pójść do łóżka z kim chce, za zbrodnię odpowie i dostanie nawet 25 lat więzienia, 17-latek to już odpowiada jak dorosły za wiele rzeczy. Ale nie mogą sobie kupić za swoje pieniądze na przykład jakiejś bardzo drogiej rzeczy, która nie jest też potrzebą życia codziennego, no bo rodzice mogą powiedzieć, a nie, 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 zwracaj to, nie? Hehehe. <laughs> Polskie prawo czasami to jest jedno wielkie XD. Oczywiście wyjątkiem tutaj będą kobiety, które dostały sądowną zgodę na związek małżeński i ten związek małżeński zawarły w momencie zawarcia związku małżeńskiego, nawet jeżeli mają 16 lat, uzyskują pełną zdolność do czynności prawnych, są jak osoba całkowicie dorosła.
Co ciekawe, nawet po rozwodzie ona tej zdolności do czynności prawnych nie traci, więc jak dziewczyny weźmiecie ślub w wieku 16 lat i nawet 2 dni później weźmiecie rozwód, to nie potrwa tylko 2 dni, ale dłużej, to i tak jesteście już pełnoletnie, nawet jeżeli będziecie rozwódkami.